Epilog, część piąta. Dziedzictwo ciągle żywe. Mary Kay patrzyła w przyszłość i stworzyła plan sukcesji w siłach sprzedaży, który miał na celu zapewnienie kontynuacji misji wzbogacenia życia kobiet. W 1971 roku została utworzone stanowisko niezależnej krajowej dyrektor sprzedaży. Najwyższa pozycja w niezależnych siłach sprzedaży Mary Kay. Świadomie szykowała zastępstwo dla swojej samej siebie, powiedział jej syn Richard Rogers w roku 2002 podczas przemówienia skierowanego do sił sprzedaży. Wiedziała, że niezależne krajowe dyrektorki sprzedaży dzieliły z nią jej wizję i że pewnego dnia, kiedy jej zabraknie, będą dalej niosły światło jej zasad i przekonań. Wiedziała, że jej marzenie sięga dalej niż jej życie, dalej niż moje życie i życie jednego tylko pokolenia. Zwiększyła zarówno majątek, jak i szacunek legionów kobiet, które dołączyły do niej jako konsultantki. Napisał po jej śmierci jeden z dziennikarzy. Poprowadziła swoją drogą pokolenia kobiet, napisał inny, dając tysiącom z nich narzędzia i zachętę do sukcesu. Sukces napełnił je pewnością, dzięki której mogły realizować cele osobiste i zawodowe i z pewnością wpoiły w swoje córki większą jeszcze wiarę we własne możliwości. Ten łańcuch postępu to hołd dla pani Ash, która rozumiała, co znaczy żyć pełnią życia. W chwili śmierci Mary Kay była prezesem honorowym firmy wartej wiele milionów dolarów. Za tym poważnie brzmiącym tytułem kryło się serce skromnej osoby, która chciała, by kobiety patrzyły na siebie w taki sposób, w jaki ona je widziała. Doskonałe, boskie stworzenia, zdolne osiągnąć wszystko, jeżeli tylko gotowe były pracować wystarczająco ciężko. Jej szlachetność warta była znacznie więcej niż jej majątek. Matka żarliwie wierzyła, że wszystko, co wnosisz w życie innych, powróci do ciebie w twoim własnym, powiedział Richard zgromadzonym na ceremonii pogrzebowej Mary Kay. Czuła, że jeżeli skoncentrujesz się na pomaganiu innym, życie odpłaci ci tym samym. Jej prawdziwa wielkość polegała na zdolności inspirowania, mądrości chwalenia innych, by odnosili sukcesy wydobywaniem z każdego najlepszych cech. Tak bardzo troszczyła się o nas wszystkich, tak wiele z nami dzieliła i odeszła do Pana, wiedząc, że świat, jaki pozostawiła, stał się lepszym miejscem.
Kiedy na początku lat 70. XX wieku w Australii Mary Kay odkryła wiersz anonimowego twórcy, poczuła, że chwycił on jej intencje wobec dziesiątek tysięcy córek. Przez lata Mary Kay wypowiadała i pisała te wersy wiele razy, a dziś wygrawerowane zdobią lobby naszej kwatery głównej. Na srebrnych skrzydłach. Mam przeczucie, które zbliża się na srebrnych skrzydłach. To marzenie o tym, czego dokonasz, o wielu cudownych rzeczach. Nie wiem, pod którym niebem, ani gdzie spotkasz swoje przeznaczenie. Wiem tylko, że będzie wspaniałe. Wiem tylko, że będzie wielkie. Ten sam duch, to samo wielkie zaufanie jest ciągle żywe, ponieważ przekazała dziedzictwo swoim niezależnym siłom sprzedaży. Wiedziała, że przyszłość jej marzenia jest zapewniona, a wspomnienie tego, kim była i czego dokonała, pozostanie żywe. Dla mnie życie nie jest małą świeczką, mówiła. Jest wspaniałym płomieniem i chcę, by świecił jasnym światłem, zanim przekażę go przyszłym pokoleniom.